Gdzie jest moja bryka? A stoi tam na parkingu, no ta, przecież sam ją zostawiłem. <laughs> Hahaha, no ta, przecież sam ją zostawiłem. Siemano Skyu, wyjeżdżam, witam, wyjeżdżam Skyu nine. What's up, what's up, guys? Co tam słychać? No, chuj w te odciski, chuj, słuchaj, chuj w te odciski, bo kurwa spierdoliłem z szpitala, tak? Jestem kurwa uciekinierem. E, tak trzeba mieć. Oni muszą ci wyrazić zgodę i musi, muszą ci zaakceptować wszystko co i jak. Siemano Mentorno, yy, wobec tego miłego wygrzewania się na słońcu. Zajebiście masz, kurna, taki to pożyje. Taki to pożyje, słuchajcie, patrzcie. Patrz tak się żyje. Się kurna normalnie żyje w, w Polsce. Hey yo! Hey yo, what's up, fool? Siemano!
Hey!
Shit! Słuchaj, no kurwa mam crack. Za dziesięć dolców może? Trzymaj, bratku, dzięki bardzo za wsparcie, trzymaj się, powodzenia.
Hey!
<laughs> Tak, to po... O, widzisz, kurna? Siemano, szemrany, siemanko, siemanko. Dobra, biegnę po fuda. Słuchaj, Mentorno, sam se tak żeś wybrał. <laughs> Ale to miłego wam wyjazdu życzę. Fajnego wypoczynku. Ja dopiero pewnie w sierpniu, no na początku sierpnia mam urlop. Więc coś tam będę kombinować teraz. W najbliższym okresie. Dobra, zaraz, musimy tak, zostawić furmanę, wziąć komórkę, odpalić komórkę. Ktoś do mnie dzwonił. Norbert, adwokat. Kurwa, ile ludzi do mnie dzwoniło, ja pierdolę. <laughs> Spryciarze kropka p l. Siemanko, Skoru. Bobby. Bob nie odbiera. Nie ma Boba. Kontakt. Dobra, przezwonimy do innych ludzi. A C.
Widziałem dzisiaj, że podobno...
Czyli, no halo.
Yo, I see, co tam słychać?
Słuchaj, Jimmy, ee, ten, ty jakiemuś ko- koltowi, takiemu białasowi, stary, nie kazałeś dawać pięćset dolarów czy coś takiego? Za coś, stary, on jeździ takim zardzewiałym emperorem.
pięćset dolarów? A kiedy to było?
No jakiś czas temu, stary, coś powiedziałeś, że go naliczysz na pięćset dolców, stary, i w ogóle.
A nie, nie, no to na, na pewno, na pięć stów same to na pewno nie, homie. Na pięć stów to ja nawet nie ruszam takich spraw, a co, co mówisz, Białas, ta?
Ta, białas, białas, no.
A skąd on jest?
A kurwa nie wiem nawet. Przyjechał do nas, stary, i powiedział, że Big J mu kazał, stary, ale ja nie znam żadnego Big J'a, znam tylko Big Jimmy'ego, nie? I idealnie cię opisał, stary, w okularkach, gruby, znaczy ten, lekko przy kości, no. I że, że w koszuli czy tam w bluzie, nie wiem, kurwa, no ale w okularkach i gruby to jesteś ty, nie?
No słuchaj, to może sprawa jakaś sprzed trzech, czterech miesięcy, homie, no to tamtego czasu na pewno nie naliczyłem nikogo na pięćset baksów.
Tylko.
Jo, niech ten e, pawian e, spływa.
Dobra.
A co tam ogółem słychać?
Eee, no nic, stary, kurwa, trochę się odpierdala teraz, nie?
Co się odpierdala?
No z ruskimi mamy, kurwa, człowieku, ten, dym ostry.
A, jasne, jasne. A słuchaj, e, widziałeś może Boba?
Zabili dwóje, stary, zabili dwóje.
Co, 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 co?
Dwóje nie żyje, no.
Co ty pierdolisz? Ja pierdolę, ale się odjebało.
Serio.
Kurwa mać, taki duży potencjał widziałem w tym bałolacie. Shit, boy. Kurna. Nie fajnie, nie fajnie. Już kurwa kolejna osoba z mojego towarzystwa kryknęła w kalendarz, homie. Chyba niedługo na mnie przyjdzie czas. W ogóle ledwie co spierdoliłem, homie, po, po strzelaninie dostałem cztery kulki od psiarzy, czaisz to, kurwa. Cztery kulki w szpitalu ledwie co mnie wyratowali.
O.
Spierdoliłem ze szpitala, kurwa, jakiś czas temu na prywatnej sali mnie położyli, odłączyłem się od aparatury i poszedłem w pizdu. Ty, słuchaj, pytanie mam do ciebie. Wobec tego, bo Bob nie, nie odbierał ode mnie fona, potrzebowałbym czegoś, wiesz co chodzi.
No. Czego?
Pu, pu, tu, tu, tu.
Aha. No dobra, ogarniemy, ogarniemy. Jak będę miał, to zadzwonię do ciebie, dobra? Bo teraz nie mam na chacie.
Dobra, dobra, dobra.
Ale to będzie pewnie niedługo.
Dobra, dzięki. Dobra, w kontakcie trzymaj się, na razie.
No dobra, cześć.
Ja pierdolę, dwuja nie żyje. Siema, pianista.
Siemano.
Siemano, Lukas, siemanko, żyję, jestem.
E, e, kurde, jak bo ty do więzienia poszłeś czy jak?
Nie no, homie, co ty, kurwa, musiałem trochę przebunkrować się, kurwa, na kwadracie, bo yy, ogólnie operowali mnie, yy, podobno dwa dni byłem w śpiączce, yy, koniec końców yy, jakoś tydzień leżałem w szpitalu, yy, odłączyłem się od aparatury, już trochę ściemniałem, wiesz, obserwowałem, czy gliniarze przychodzą, czy nie przychodzą, już później trochę zaczęli mnie odpulać i ostatecznie zawinąłem się z sam rząd. Nie wiem, czy mają moje personalia, jak nie mają mojego imienia i nazwiska, to jestem nawet trochę safe, ale ogółem myślę, że mogą mnie kurna spróbować rozpoznać, skurwysyny, wiesz co chodzi.
No, y, jak ciebie zatrzymali, y, to mi tak trochę psycha siadła i no, jestem odklejony strasznie od y, tak tygodnia.
Co ty pierdolisz, kurwa? Gdzie ty jesteś?
Kurde, biegnę. I ogólnie w tym, mnie w, w ciągu tygodnia trz- chcieli trzy.
Yo, shit, bo ja się kurwa cię wystraszyłem. <laughs> Ja właściciela, czwóra pewnie siedzi w pace. Dobra, słuchaj, zrobimy tak, ja ci będę tak. Jedzenie, picie ci będę przynosić i będę ci przynosić, słuchaj, słuchaj, robimy tak.
Ej, kurde, ja chcę wyjść.
Ja ci będę przynosić dragi, ty będziesz normalnie tu opędzlowywać. Psiarnia tu nie wejdzie, bo jak mają do ciebie wejść, tak?
Kurde.
Słuchaj, no.
Dobra, ja otwieram twój bagażnik.
Jaki bagażnik? Zamknięte. I co teraz? <laughs>